Dzień dobry, nazywam się Jan Kanty Milczek i omówię dzisiaj rozwiązanie zadania z 8. Olimpiady Informatycznej Gimnazjalistów o nazwie Opowieść. W zadaniu dowiedzieliśmy się, że babcia opowiada Jasiowi powieść złożoną z ciągu zdań. Każde zdanie jest reprezentowane przez jedną literkę i dowiedzieliśmy się, że zdania zapisane małą literką przeczą zdaniom zapisanym wielką literką o takiej samej wartości i odwrotnie. Zdania zapisane wielką literką przeczą zdaniom zapisanym małą literką. Chcemy się dowiedzieć, ile razy w ciągu opowieści Jaś słyszy rzecz, której zaprzeczenie usłyszał wcześniej, i wypisać tę liczbę na standardowe wyjście. Na przykład w przykładzie narysowanym tutaj Jasiu słyszy zdanie oznaczone literką A i nie ma żadnego problemu. Słyszy zdanie oznaczone literką B i również jeszcze nic nie podejrzewa. Słyszy zdanie oznaczone literką wielkie C, wszystko jest w porządku. Znowu dwa razy Jaś słyszy zdanie oznaczone literką małe a i co prawda jest to powtórzenie ewidentne, ale wszystko na razie się ze sobą zgadza. Dopiero kiedy Jaś słyszy literkę wielkie B, stwierdza: chwila, przecież babcia wcześniej mówiła małe b. Oznacza to, że Jasiu właśnie usłyszał coś, co było zaprzeczone wcześniej. Dodajemy 1 do wyniku. Jaś słyszy małe c, wcześniej słyszał wielkie C, zwiększamy wynik o 1. I Jaś słyszy wielkie A, wcześniej usłyszał małe a i to 3 razy. Znów dodajemy 1 do wyniku, więc wiemy w tym momencie, że Jaś 3 razy usłyszał zdanie, które wcześniej zostało zaprzeczone. Rozwiązaniem powinno być jedno z dwóch podejść. Pierwszym podejściem jest przeglądanie tej opowieści i kiedykolwiek słyszymy nowe zdanie, sprawdzanie wszystkich poprzednich zdań, czy są one zaprzeczeniem tego zdania. To znaczy, jeżeli mamy zdanie oznaczone literką A, wystarczyłoby przejrzeć wszystkie poprzednie zdania i sprawdzić, czy którekolwiek jest oznaczone wielką literą A. W ten sposób dowiadujemy się, czy wcześniej usłyszeliśmy zaprzeczenie konkretnego zdania. Po uruchomieniu tego dla wszystkich kolejnych literek otrzymujemy wynik. To rozwiązanie otrzymuje 100 punktów, mimo że powoduje ono przeglądanie za każdym razem prawie całej opowieści. Decyzja była taka, żeby takie rozwiązanie otrzymywało maksymalną liczbę punktów, gdyż Według mnie przynajmniej optymalizacja czasowa nie była najważniejszą częścią zadania, była jedynie <clears throat> najważniejszą częścią zadania było poprawne zaimplementowanie czegoś takiego. Jednak gdyby ktoś kiedyś dał nam podobne zadanie, przy czym długość opowieści nie wynosiłaby 1000, ale na przykład milion, musielibyśmy trochę przyspieszyć nasze podejście. I to możemy zrobić, zapisując sobie po prostu, jakie literki już się pojawiły. To znaczy, moglibyśmy zapisać sobie w jakiejś zmiennej, że pojawiła się już literka małe a. W innej zmiennej zapisać potem, że pojawiła się literka małe b. W innej, że literka wielkie C. No i w ten sposób, kiedy ktoś nas zapyta, czy zaprzeczyliśmy już wielkiemu B, sprawdzamy, czy w zmiennej przeznaczonej na literkę małe b mieliśmy już zaznaczone wystąpienie. Jeżeli mieliśmy, zwiększaliśmy wynik, jeżeli nie, nie robiliśmy tego. I oczywiście zaznaczaliśmy wystąpienie wielkiej literki B. Takie podejście na razie jest dosyć nieprzyjemne, przynajmniej z tego, co ja mówiłem, bo zakładało posiadanie zmiennej na małą literkę A, na wielką literkę A. Są to literki, nie liczby, więc wyglądałoby, że nie możemy użyć tablicy. Nic bardziej mylnego. Zauważmy, że literki są przechowywane w językach programowania i tak naprawdę w pamięci jako liczby, jedynie są interpretowane jako literki i my możemy zamienić literkę na wielką lub małą, to znaczy używając na przykład takich funkcji, to jest kod pascalowy, a to jest kod w C, w taki sposób, że odzyskujemy liczbę odpowiadającą literce, a następnie odejmujemy od niej liczbę odpowiadającą literce wielkie A i dodajemy liczbę odpowiadającą literce małe a. Co to tak naprawdę robi? W tym momencie ucinamy z literki T taką liczbę, która przenosi ją na zakres liczb odpowiadających wielkim literom. No i na przykład wielkie A po tej funkcji zmieni się na 0, wielkie B zmieni się na 1, wielkie C zmieni się na 2 i tak dalej. A następnie dodajemy małe a i w wyniku całego tego wielkie A zmieni się na małe a, wielkie B zmieni się na małe b i tak dalej. I to jest dla nas duże uproszczenie, bo nie musimy już wykonywać funkcji if na każdą literkę, żeby znaleźć, jaka jest nasza literka, żeby móc uzyskać tę drugą. No i przy okazji orientujemy się, że wystarczy użyć sobie tablicy indeksowanej normalnymi liczbami, a potrafimy to już przecież zrobić. Jeżeli nie, po prostu szukamy w internecie, jak działają tablice w naszym języku programowania. I po zamianie literki na liczby możemy łatwo zaznaczać, czy te literki już się pojawiły i możemy łatwo sprawdzić, jaka literka musiała się pojawić, żeby zaprzeczyć naszej literce, którą właśnie dostaliśmy. No i takie rozwiązanie również otrzymuje oczywiście 100 punktów i jest trochę dłuższe w implementacji, ale to nie jest duża różnica, to jest dwie linijki kodu dodatkowe i jest dużo szybsze, szczególnie dla dużych danych. I to chyba tyle w temacie zadania opowieść. Zapraszam do implementowania.